Ściema, ściema.
Cześć! Krótki poradnik, jak stworzyć korek. Po pierwsze, potrzebna jest nam droga. W moim wypadku jest to S17, czyli droga ekspresowa łącząca m.in. Lublin z Warszawą. Następnie potrzebujemy idealną porę i dzień, czyli tak jak u mnie, niedziela, godzina 18, czyli klasyczny powrót do stolicy. I jak widzicie, już jest dobrze. Toczymy się z prędkościami od 0 do 30 km na godzinę i tak przez najbliższe 15-20 minut. Korek ma już solidne 5 km. Pomyślicie, pewnie na końcu jest jakiś wypadek, albo są roboty drogowe, albo jest kontrola paszportowa. Otóż nic bardziej mylnego. Wystarczy patrol policji. I to nie taki, który mierzy prędkość. To by było zbyt proste. Ten patrol po prostu stoi sobie na sygnałach. Ale żeby było trudniej, to on nie stoi w tym samym kierunku, w którym ja jadę. O nie. Ba, on nawet nie stoi po przeciwnej stronie drogi ekspresowej. Patrol policji wesoło sobie miga na równoległej drodze, tak zwanej serwisowej. I tym oto sposobem przyciąga wzrok ciekawskich tak zwanych apaczy. A dlaczego apacze? A bo se zwolnię i popatrzę. Piękna, po prostu piękna sprawa. Idealny sposób, jak zmarnować 20 czy tam 30 minut i przy okazji doprowadzić do kilku stłuczek. Brawo, Apache!
A co to za są jakieś motory?
Motory.
Takie
Co, wszyscy zwalniają, bo tam jest policja?
Być może.
Ewenement.
A czy tak miał dużo sygnałów? Jakiś chyba pomoc, bo
Afrykańska.
Co by policja prześcigała?
Niesamowite.
A dla mnie coś tak się wydawało, że tak wyglądało, jak tak.